W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku wygra-, wybrałem się do Andaluzji i na Fuerteventurę. Właśnie tutaj na zdjęciach widać hostel w Fuerteventurze, plażę w Fuerteventurze, w Puerto de Rosario muzeum. Tutaj już lecę do Sewilli. Tutaj widać w Sewilli, tutaj ogrody w Sewilli, katedrę w Sewilli widać na innych, na innych filmach widać tą katedrę od środka. Tutaj widać lodowisko w Sewilli, widać Muzeum Zabawek w Sewilli. Następnie tutaj już widać meczeto katedrę w Kordobie. To jest jedna z, z piękniejszych budowli w Europie. Tutaj widać, będzie zaraz kated-, Muzeum Królów Chrześcijańskich, czy Park Królów Chrześcijańskich. Tutaj widać la, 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 katedrę w Granadzie, Alcazabę w Granadzie. Widać Granadę, zaraz będzie widać z powrotem Sewillę. O, widać już z powrotem Sewillę, jeszcze Granadę widać.